Can you become, can you become a new version of you? New wallpaper, new shoe leather, a new way home. I don't remember. No. New version of you. I need a new version of me. New version of you. I need a new version of me.
Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku i będą to ulubieńcy października. Słuchajcie, ten czas tak szybko leci, jeszcze niedawno kręciłam ulubieńców czerwca. Już jest październik, po prostu masakra. No ale jeśli chodzi o pierwszy produkt, to jest to krem do ciała z firmy Lush, Sympathy for the Skin, i o nim nie będę mówić, ponieważ omówiłam go dość szczegółowo w filmiku o produktach z firmy Lush, więc nie będę do tego wracać. Słuchajcie, w ogóle stwierdziłam, że mam bardzo dużo mazideł do ciała, co w ogóle jest sytuacją nienormalną, bo zawsze było tak, że miałam jeden balsam, kończyłam go i kupowałam następny, ale niestety YouTube robi swoje i jak widzę coś ciekawego w Waszych filmikach, to zazwyczaj kończy się tak, że po prostu kupuję ten produkt i teraz mam kilka tych mazideł i chcę to sukcesywnie wykorzystywać, wyrzucać, bo szkoda, żeby to stało. Mam teraz taką bardziej suchą skórę i potrzebowałam właśnie jakiegoś takiego kremu i na tapetę teraz poszedł właśnie Sympathy for the Skin. Ma on taki krótszy termin ważności niż inne i dlatego muszę go zużyć szybciej. Także to był pierwszy produkt. Ulubionym zapachem w październiku była woda toaletowa z firmy Yves Rocher, woda kokosowa. I słuchajcie, ja ją odkryłam teraz na nowo, bo kupiłam ją dawno temu i użyłam kilka razy. Stwierdziłam, że ten zapach jest na dłuższą metę jednak zbyt duszący, zbyt słodki i nie jestem w stanie go używać. Jednak teraz stwierdziłam, że jest idealny na jesień, na zimę, po prostu rewelacyjny. I umieściłam ją na naszym forum w dziale wymianek, ale chyba zrezygnuję z tej wymiany, bo używam jej teraz codziennie i bardzo, bardzo ją polubiłam. Także woda kokosowa z Yves Rocher, nie pamiętam ile kosztowała, to jest o pojemności stu mililitrów, także polecam, jest świetna. Kolejne produkty są to lakiery do paznokci z firmy P C V. Dostałam je od Florence Beauty i te kolory naprawdę mi się bardzo, bardzo podobają. To jest kolor sto czterdzieści trzy Forever, a to jest sto trzydzieści Passion i jak widzicie, to jest taka piękna czerwień.
Czerwień takiego czerwonego wina, taka głęboka czerwień. Natomiast to jest taki śliczny kolor nude i ja nie mogę malować paznokci u rąk, moja, moja praca tego wymaga właśnie, ale mogę sobie poszaleć, jeśli chodzi o paznokcie u stóp i właśnie w październiku w zasadzie, jeśli miałam pomalowane paznokcie u stóp, to albo tym lakierem, albo tym, naprawdę są rewelacyjne. Te lakiery nie wytrzymują na paznokciach jakoś specjalnie długo, ale jeżeli użyje się top coat, to można troszeczkę przedłużyć ich żywot i kolory moim zdaniem są naprawdę rewelacyjne, bardzo mi się podobają. Następny produkt to, słuchajcie, Carmex. Carmex w wersji wiśniowej. Wcześniej nie miałam takiego Carmexu, miałam taki zwykły w sztyfcie. No i miałam pewnego dnia takie bardzo, wiecie, spierzchnięte usta i bardzo mnie tak piekły i nie miałam żadnej pomadki przy sobie i musiałam pójść do Rossmanna, żeby sobie coś kupić i właśnie wpadł mi w oko ten Carmex. To jest taki, wiecie, Carmex z takim aplikatorem, takim właśnie, nie wiem jak to nazwać, no takim śmiesznym aplikatorem po prostu. Nie widziałam takiego w jakimś tam innych produktach, które miałam wcześniej. I to jest właśnie o smaku wiśniowym, bardzo taki ciekawy smak, taki też świeży i wydaje mi się, że jest lepszy o wiele w smaku, jeśli, porównując go do tego zwykłego Carmexu. Pielęgnuje usta rewelacyjnie, uwielbiam ten produkt i, i myślę, że będę go kupować cały czas. Jest naprawdę świetny. Jednak wazelina troszeczkę no, nie wystarcza na teraz, na jesień, jeśli chodzi o pielęgnację ust, natomiast Carmex jest rewelacyjny, jeśli o to chodzi. I teraz pokażę Wam kolejny produkt, który został przeze mnie zapomniany na długi, długi czas i tak jakby odkryłam go na nowo właśnie w październiku. I jest to szminka Revlon ColorStay w kolorze chyba trzysta. Nie mam tutaj już tej naklejki, gdzie była informacja, jaki to jest kolor, ale chyba to jest właśnie numer trzysta. I to jest ta szminka, która ma długo, długo utrzymywać się na naszych ustach. I rzeczywiście ona długo się trzyma na ustach. I to jest taki śliczny kolor, ciemny róż. Tak prezentuje się na skórze. Bardzo, bardzo lubię ten kolor i, i myślę, że mi pasuje taki kolor. Także ta szminka jest bardzo dobra. Też o niej mówiłam wcześniej chyba w filmiku y, dotyczącym y, moich produktów do ust, także jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, to zaglądnijcie tam. Produktami, y, którymi zachwycałam się również w październiku, były cienie z Inglot. Y, Jestem naprawdę zachwycona tymi kolorami i paletka wygląda tak. Jest to paletka na pięć cieni, z tym, że ja piąty mam wosk do brwi, który jest beznadziejny i nie polecam tego produktu, ale te cienie moim zdaniem są naprawdę, naprawdę rewelacyjne i moim zdaniem jest to idealny zestaw dla zielonych oczu. I nie pamiętam, jakie to były ym, numerki, ale na pewno napiszę Wam ym, Napiszę Wam numerki albo pod spodem, pod filmem, albo gdzieś tam tutaj pojawi się informacja, jaki to kolor przy omawianiu go. No więc zaczynamy. To jest, słuchajcie, taki kolor um, złoty, bardzo, bardzo delikatny i pięknie mieni się na powiece. Następny to jest taki delikatny róż, wrzosowy kolor, coś w tym stylu. To jest perłowy brąz, naprawdę, naprawdę śliczny, a to jest perłowy, ciemny, taki brudny fiolet. Muszę Wam powiedzieć, że jak patrzę na dwa cienie z tej paletki, na ten brąz i na ten fiolet, to one mi bardzo przypominają cienie z Maka, Patinę i Satin Taupe. A jeszcze jak zmieszam ten brąz właśnie z tym złotym kolorem, to już jest cień naprawdę bardzo, bardzo podobny do Patiny. I tak samo jak zmieszam ten fiolet z tym brązem, to już jest bardzo, bardzo podobny cień do Satin Taupe. Także ja Wam podam numerki i e, może Wam się e, spodobały te cienie, może będziecie chciały kupić podobne. Naprawdę polecam, są to bardzo dobrej jakości cienie, niedrogie, można je sobie złożyć właśnie w różne paletki, polecam jak najbardziej. E, I słuchajcie, to wszystko, jeżeli chodzi o moich ulubieńców października. Pozdrawiam Was ciepło i serdecznie i buziaczki do następnego filmiku. Pa!